Polska, zobacz to, co nagrałam.
Omom, co ona to jest Związek Radziecki i omom to jednak Francja i Luksemburg nie zaatakowały Niemiec i omom oni chcą mnie zaatakować, a Niemcy zmienią flagę.
Taki dobrze, że mnie nie zauważyli, bo szedłem do Szwecji po cukier.
Przecież 2 godziny temu dałem ci 20 kg cukru.
No ale ja kocham cukier cukrowy, bo jest pyszny.
Ale ty wiesz o tym, że cukier pyszny to nie oznacza, że od razu zdrowy.
No ale można go dać do kawy, herbaty albo i nawet do płatek z mlekiem i wtedy jest bardzo pysznie, jak do mnie przyjdziesz.
No jak przyjdziesz, a będę mógł zjeść banana z cukrem.
Jasne, wszystko z cukrem pyszne.
HMMMM, dobra, to przyjdę do ciebie jutro o 16, zjem u ciebie banan z cukrem, bo jak namawiasz, to nie odmawiam.
No i wypijemy herbatkę z cukrem, bo jest smaczna i nie ma opcji, że nie spróbujesz jej z moim syropem klonowy, bo jest zdrowy i słodki i będzie go zlizywał z paluszków twoich. Polsko, robię go z produkcji drzew klonowych.
Dobrze, to widzimy się jutro o 16. Pa.
Papa.